Szymon oczywiście był artystą, oczywiście tworzył teatr, był dyrektorem, ale oprócz tego miał właśnie pasję działacza i to jest rzecz, o której warto wspomnieć przy tej okazji, szalonej setki.
Ja poznałem Szymona gdzieś na połowie lat 80. i myślę, że ta nasza znajomość była bardzo polityczna, bo ja już wtedy byłem młodym ministrem do spraw młodzieży, później dodatkowo sportu i innych rzeczy. W drugiej połowie lat 80. Szymon był posłem na Sejm.
Spotykałem człowieka, z którym chce się spędzać czas, chce się człowiek napić, często wódki. Tak to było. I z tego zawsze wynika jakaś wartość dodana. Z tego wynika refleksja, z tego wynika pomysł jakiś, albo wynika z tego dużo śmiechu. Ale Szymon był taki, że gdy on się za coś brał, to z 1 plus 1 wychodziło 2,5. I to jest ta synergia, o którą właśnie chodzi w polityce i w życiu.
Tak jak patrzę, jak choćby czytam życiorys, to dla pokolenia tak bardzo przez historię doświadczonego, to polityka była tak bardzo ważna w ich życiu, tak bardzo wpływała na ich życie, że nie sposób było się interesować. Trochę zgodnie z tym powiedzeniem, interesuj się polityką, bo inaczej polityka się tobą zainteresuje. Więc ponieważ Szymon był z tego pokolenia, którym polityka się bardzo interesowała, postanowił sam się zainteresować polityką, który rzeczywiście służył bardzo taką unikalną wiedzą i bardzo mądrymi radami, takimi trochę właśnie w duchu tych żydowskich mądrości, takich, których naprawdę coś jest istotnego. Gdzieś tam na końcu jest ta właśnie, czasami to powiedziane jest dowcipnie, czasami ta puenta powoduje najpierw śmiech, ale po chwili daje rzeczywiście taką refleksję całkiem poważną i naprawdę głęboką. No, myśmy się radzili w sprawach w latach 80. Co dalej z tą Polską, co dalej z tą partią, do której przecież obaj należeli. W okresie przełomu to była kwestia, jak ta transformacja ma wyglądać, jaką politykę, on był związaną bardzo nam życzliwie, kibicował jako socjaldemokracji Rzeczpospolitej Polskiej.
Był uczciwie zdeklarowany po stronie wartości lewicowych. I to trzeba też chyba wspomnieć, bo nie zawsze to było takie popularne, nie zawsze to było takie przynoszące zaszczyty.
W okresie prezydenckim to już było bardziej oficjalnie, no bo on brał udział w kilku delegacjach, szczególnie w tej oficjalnej do Izraela. Spotkaliśmy się z Jaserem Arafatem w Betlejem. W 2003 roku odznaczyłem go Krzyżem Wielkim Orderu Odrodzenia Polski. No to jest wielkie odznaczenie numer 2. No i No a później już jak skończyłem prezydenturę, to byłem zapraszany do różnych projektów właśnie związanych z tymi organizacjami żydowskimi, amerykańskimi, europejskimi. I tutaj dla mnie Szymon był no, niesamowitym źródłem informacji wszystkim o ludziach. A słuchaj, jego pierwszą żoną to była ta, a drugą, a trzecią, a tu ma tu, a tu pieniądze zarobił takie, a tutaj później je stracił i tak, ja już nie pamiętam szczegółów, ale że tak powiem, takie obserwacje dotyczące tych moich głównych rozmówców czy partnerów w różnych projektach były niezwykle interesujące. A ja później miałem jakby zwrotną informację, bo spotykałem się z wieloma ludźmi, których on dobrze znał i mówi, no pozdrowienia od pana Szymona Szurmieja. A, Szymon, i wtedy dostawałem całą zestaw jakby dowcipów czy opinii na temat Szymona, generalnie bardzo pozytywnych, zabawnych.
Pewnego rodzaju mieszanina historii, ciężaru, tragedii, ale i humoru, piękna, wspaniałego języka, wspaniałej dykcji. No to są po prostu rzeczy, które wpakować do jednego wora jest strasznie trudno, ale żeby jeszcze ten wór był taki fajny, to już się naprawdę rzadko zdarza.
Szymon był tak fajnym kumplem, że no byłoby miło go spotkać więcej nawet. Byłoby fajnie, gdyby rzeczywiście to ten lepszy ze światów istniał i żeby można było za jakiś czas zameldować się, a tam widzimy z daleka, jak Szymon woła już do swojego miejsca. Mówi, słuchajcie, mam tu przygotowanego śledzia i coś do śledzia, pogadajmy, co tam u was słychać, jak to się wszystko działo. On żyje ciągle, bo to jest najważniejsze, że jeżeli wspominamy kogoś stulecie urodzin, to znaczy, że on żyje. Bo co to znaczy? No fizycznie już go nie ma, ale to, że żyje o nim pamięć, że pozostało dzieło, że uśmiechamy się, kiedy myślimy Szymon Szurmiej, to znaczy, że żyje.